Chcesz poznać odpowiedzi na dwa najtrudniejsze pytania związane z impregnacją kostki brukowej? Chcesz poznać na nie odpowiedzi? Na pewno? Słuchaj, tego nie każdy ci o tym powie. Nie każdy nawet zna odpowiedź na te dwa pytania. One są bardzo ciężkie i można je spotkać no prawie na ustach każdego, prawda, klienta, który szanuje swoje pieniądze, który chce się dowiedzieć czegoś więcej. Posłuchaj mnie. Pierwsze pytanie brzmi tak. Który impregnat Pana zdaniem utworzy jak najdłużej efekt mokrej kostki brukowej? Czyli który impregnat wytrzyma najdłużej na kostce brukowej i będzie ten efekt mokrej powierzchni, ten piękny efekt taki, wiesz, który tak się Wam bardzo podoba. No i ja mam prostą odpowiedź na to. Taki, który zawiera w sobie związki akrylu, które powodują, że one są odporne na ścieranie, tak, odporne na warunki atmosferyczne, i taki, który zawiera w sobie silikon, bądź silany, bądź tego typu związki chemiczne. One powodują, że ten impregnat nam mocniej penetruje powierzchnię i one bardziej wnikają i odpychają wodę. Tworzą ten efekt mokrej powierzchni. Czyli który wybrać? Ten, co ma związki akrylu, czy ten, co ma związki silikonu? No moim zdaniem należy wybrać taki, żeby miał oba te związki w sobie. I nie tylko, tak? Akurat oryginalny Stones Lacque zawiera dużo, dużo więcej, dużo, dużo więcej składników, które powodują, że widzisz ten efekt mokrej powierzchni przez dłuższy czas i ta powierzchnia jest naprawdę odporna na ścieranie, na olej, na mchy. Mrozoodporność ci podnosi kostki czy płyty tarasowej, podnosi ci odporność na mechaniczną, tak, tej warstwy u góry. Także to jest pierwsze pytanie i pierwsza odpowiedź, czyli który Pana zdaniem impregnat utrzyma najdłużej ten efekt mokrej powierzchni? No, moja odpowiedź jest taki, który zawiera wszystkie te składniki, żeby właśnie tak było. A drugie pytanie? No drugie pytanie też jest bardzo trudne. Naprawdę należy do gatunków takich trudnych pytań. No i nie każdy Ci na nie odpowie. Posłuchaj. Co ma wpływ taki bezpośredni na długość utrzymania się efektu? Czyli co tak naprawdę wpływa na to, że my widzimy dłużej ten efekt mokrej kostki brukowej?
Co się przyczynia do tego, że to jest dłużej albo krócej? Powiem Ci, że czynników jest 5. Pierwszy taki czynnik, no to na pewno usłyszałeś już od wielu, że to są warunki eksploatacji, czyli jak mocno jeździsz po tej kostce, tak? Jak ją mocno wycierasz, tam zamiatasz czy myjesz, jak mocno ją eksploatujesz. Im słabiej ją będziesz eksploatował po impregnacji, tym dłużej będziesz miał ten efekt. No ale wiadomo, że realia są inne, trzeba kostkę wymyć, po niej się jeździ samochodem i impregnat musi być naprawdę solidnej jakości, żeby to wytrzymał. To jest pierwsze, czyli warunki eksploatacji. Drugi taki czynnik to jest, wiadomo, warunki atmosferyczne. Warunki atmosferyczne to wiadomo, gdyby nie było zimy, nie było słońca, nie było deszczu, no to byśmy mieli w ogóle cały czas ten efekt mokrej powierzchni i tyle byśmy jego widzieli po ciemku. Ale nie, mamy słońce, mamy deszcz, mamy mróz, śnieg, mamy brud, sadzę z kominów, różne czynniki, które mają bezpośredni wpływ, no i warunki atmosferyczne na długość. I pada deszcz, wypłukują się wszystkie związki. Ile razy ten deszcz spadnie podczas na przykład 5 lat, to nie wiem. Ciężko jest stwierdzić, ale im mniej go spadnie, tym dłużej ten efekt będzie widoczny. To jest proste i logiczne. Dobrze, to mamy tak. Drugie to były warunki atmosferyczne. Teraz trzecie, no to takim bezpośrednim czynnikiem, który wpływa na długość utrzymania się tego efektu mokrej powierzchni jest moim zdaniem metoda aplikacji. Metoda aplikacji, a jeszcze ważniejsze to warunki podczas aplikacji, czyli warunki te atmosferyczne, warunki podczas aplikacji i warunki podczas schnięcia. Czyli trzeba pilnować się, żeby to nie było przypalone przez słońce, żeby deszcz na to nie spadł podczas schnięcia, żeby kostka była sucha w środku. To są takie fundamentalne rzeczy, które musisz przypilnować. Czyli trzeci punkt, który ma bezpośredni wpływ, to są warunki aplikacji, tak, warunki podczas schnięcia i sposób, czyli pędzel jest najlepszy. No. Pędzel jest najlepszy, bo my wcieramy, tak, wcieramy te związki wszystkie w środek tej kostki, wiesz, ona wchodzi, impregnuje, jest wszystko ładnie. Dobrze, czwarty punkt, czwarty taki czynnik, który ma bezpośredni wpływ, no to sama jakość kostki brukowej.
To, czy ona jest dobrze zwibroprasowana, czy ona ma mocny cement w sobie, czy mocne kruszywo, czy jest dobrze, nie wiem, wypalona, czy jest dobrze wykonana jakościowo, czy to jest. To ma bezpośredni wpływ na długość utrzymania się efektu mokrej powierzchni. Bo jeżeli coś jest złej jakości albo gdzieś tam kupione, prawda, w jakimś drugim gatunku, czy w trzecim, no to różniej to bywa. Na kostce jakościowo lepszej ten efekt mokrej powierzchni się dłużej na pewno utrzyma. Piąty czynnik, no to jest jakość samego impregnatu. To jest jakość samego impregnatu. Jeżeli coś jest z kiepskiej jakości, coś jest słabe, coś ma bardzo dużo rozcieńczalników w sobie, a nie ma tych wszystkich substancji, które powodują, że to jest, wiesz, mocne, takie hydrofobowe, olejoodporne, które się prezentuje tak, wygląda to jakoś elegancko przed domem. To nie jest, że ten efekt ma trwać miesiąc, dwa, bo nie za to płacisz. Tylko musisz kupić coś sprawdzonego, coś, co jest mocne, coś, co jest z wieloletnim doświadczeniem, co jest sprawdzone, co ma bardzo dobre opinie, co się świetnie sprzedaje, coś, co jest niezmienione od lat, bo jest coś dobre, coś działa, więc po co to zmieniać? I ludzie są z tego zadowoleni. Jeżeli kupisz dobry impregnat, to będziesz miał dobry, mocny efekt, trwały, jak najdłużej. Jeżeli kupisz kiepskiej jakości impregnat, no to z tą długością utrzymania tego efektu mokrej kostki brukowej może być różnie, może być krócej. Nie? Także to jest takich pięć takich czynników, które mają bezpośredni wpływ na długość. No, czyli intensywność tak, użytkowania, warunki atmosferyczne, sposób aplikacji i metoda tego podczas aplikacji, warunki pogodowe podczas schnięcia, jakość kostki brukowej i sama jakość impregnatu. To były dwa najcięższe pytania, które mam i odpowiedzi, które sprostowały Ci kilka rzeczy, które pozwolą zaoszczędzić Twoje pieniądze, bo Ty wydałeś na tą kostkę brukową i albo zamierzasz wydać. I teraz no ja bym chciał Ci pomóc. Ja bym chciał, żebyś wyprzedził, był o krok do przodu i znał odpowiedzi na te dwa najcięższe właśnie pytania, które przed momentem słyszałeś, nie? Mam nadzieję, że pomogłem Ci troszkę i przyczyniłem się chociaż troszkę do tego, żebyś był o krok z przodu, żebyś była o krok dalej niż inni, żebyś więcej wiedziała, żebyś był bardziej świadomy tego, co się wiąże z impregnacją kostki brukowej.
Dziękuję Ci za uwagę i miłego dnia. Do następnego filmu. Pozdrawiam Cię.